Alchemia. Co to jest właściwie alchemia? To jest poszukiwanie złota, czyli przynosimy żelazną podkowę i przy pomocy jakichś bardzo fajnych zabiegów mamy już złotą podkowę, a później tą podkowę w sztabkę. Szukamy kamienia filozoficznego. Nikt nie wie, co to jest, ale szukamy. To to? A może chcemy być wiecznie młodzi? Dla niektórych byłby to koszmar przez 400 lat mieć 22 lata, ale no załóżmy. A może jest to rozwój duchowy? Alchemia? To jakieś takie stare? To nowe? A to w ogóle jest dzisiaj? A to w ogóle może nam się przydać w życiu? A może nam zmienić życie?
Alchemia może zmienić wszystko, tak samo jak las. Ja Was zaproszę do lasu podczas naszego spotkania, gdzie zobaczycie, że dzieją się prawdziwe cuda. Zapraszamy.